Jest tutaj jakaś niezgoda w bliskiej relacji, z duszą lub z samym sobą. Popatrzcie, stoicie naprzeciwko siebie, jest jakiś problem do rozwiązania pomiędzy wami. Tutaj chodzi o jakąś podróż, daleka podróż do pięknego miejsca, może nawet nowego życia gdzieś indziej, ale jest tutaj brak porozumienia. O coś się kłócicie. To jest związane z pracą. Mistrzowie artystów, odnosicie tutaj jakieś wielkie sukcesy w pracy, w biznesie i to powoduje, że chcecie zająć się pracą, nie żadnymi podróżami, wyjazdami, tylko właśnie pracą, ale drugiej połówce to się nie podoba. Popatrzcie, bo myślicie tylko o sobie, nie o drugiej połówce. To są związki karmiczne, przepiękne związki, w których jesteście, tylko że wy nie patrzycie na siebie poprzez serca w tej chwili, tylko patrzycie na własny interes. Dlatego w tych relacjach, choć były tak piękne, nastanie zima. Obrażacie się na siebie tutaj. Ale jednocześnie macie zdolność, szczególny czas, by się porozumieć. Jesteście do tego tutaj zachęcani, by dogadać się co do tej podróży, co do tego wyjazdu. Macie możliwość, by nawzajem się dogadać. Popatrzcie na tą burzę, pioruny trzaskają, uderzają w was, uderzają w tych, którzy chcą zająć się sobą i swoją pracą, swoimi pieniędzmi i nie patrzą na drugą połówkę. Dusze uderzają piorunami, bo wy postępujecie w tych związkach wtedy nie w porządku. Tu jest brak harmonii, brak zasad, brak równowagi. Macie mało czasu, ale jeszcze macie możliwość, by to naprawić. Więc postąpcie zgodnie z waszą duszą i waszym sercem, dogadajcie się z drugą połówką i wyjedźcie, gdzie ona pragnie.